Dzień dobry bardzo. Dzisiaj już popołudniowe promienie Wam ślę, bo jakoś nie było czasu nagrać. 19 stycznia 2002. Siadłam do automatów. Wpadła Agnieszka po rekwizyty japońskie, bo Krysia przebiera ją za gejszę w domowym balu przebierańców, a ponoć i Jurek kimonem kung fu moim nie pogardził. Wpadła też Żanna z Paulinką. Po 21 Agnieszka zawołała mnie, bo mają wreszcie kasetę z wesela. Cała, bez cięć, 3 godziny. Czasami nuda, więc kupa śmiechu. Szczerzenie się Kaśki do kamery i roznegliżowana momentami Żanna. Remember that overnight success usually takes about 15 years. No i podpisałabym się. Dobre to jest. Ty, dobre to jest. Akurat 15. 20 stycznia. Od rana próbowałam się uczyć, a po południu pojechałam z bratem na Morenę autem na mszę, bo matka obiecała, że będzie jakaś specjalna, że przyjedzie ksiądz z Obór, tam gdzie jeżdżą zawsze na pielgrzymki i będzie wręczał szkaplerze. Msza trwała bardzo długo. Potem była godzinna fantastyczna modlitwa dla dewotek, a potem się okazało, że trzeba czekać jeszcze godzinę na te szkaplerze. Była rodzina nasza Morenowa. Ja wściekła wyszłam z kościoła, oni wcale nie zabierali się do odjazdu. Czy ja jestem dewotką, żeby cały dzień spędzać w kościele? I poszłam na C. Poszłam do ptaszki i ja tam jej się wyżaliłam, że tak zmarnowałam przez matkę cenny czas na naukę. Przetrzepałam ptaszce szafę dokumentnie, 3 swetry i sztruksy. Wróciłam do domu i po kilku godzinach. Remember the statement by Coach Lou. Life is what 10% what happened to me and 90% what I react to it. 21 stycznia. Na koło z Francuza poszłam zupełnie betonowa, nie zaglądając nawet. I jeszcze się spóźniłam. Mało osób pisało. Obydwa muszę poprawiać. Sylwek przyniósł jakieś prospekty o karetkach pogotowia i ich wyposażeniu, co zupełnie jest niezgodne z wcześniej wybranym tematem. Ale Hempel na wszystko się zgadza. Wróciłam do domu i poszłam spać. O 18 wstałam Najadłam się ponownie i pojechałam na poprawkę hipów na audytorium mechaniczne. Laborki, ćwiczenia, mnóstwo osób, dwie tury. Ja poprawiam ostatnie ćwiczenia. Muszę zdać, bo inaczej niedopuszczenie do egzaminu z hipów. W domu douczałam się automatów i przeglądałam PKM-y. Jest coraz cieplej, powoli znikła kilkucentymetrowa warstwa lodu, która leżała od mrozów noworocznych. A ja sobie znalazłam hobby – rozbijanie i kruszenie tej kry na chodnikach. O północy spacer z psem pod Huberta oknem. Kora się oszczeniła, a jednak była w ciąży. When you need a little advice, call your grandparents. Ciekawe, do kogo ja mam dzwonić. Taki wpis miałam w 2000 roku już. 22 stycznia. Rano koło z automatów. Bardzo się starałam. Mimo to schematu blokowego nie zrobiłam, więc załamka. Ty bez jaj. Wyszłam od remontu z mieszkania, to ta mi tu napierdala teraz odkurzaczem. Kłopocki odwołał ni z gruszki, ni z pietruszki projekt z automatów i kazał jutro przynieść gotowe, a w piątek deadline. Ja to pieprzę, nie przyniosę, bo nie zdążę. Pogawędki z Sandrą w bufecie Ojo okrętowym przy herbatce. Potem usiłowałam bezskutecznie zdobyć materiały i poradę a propos koła z mechany, trzeciego z mechany płynów. Przerażona. No i w domu próbowałam, ale nic z tego nie rozumiem, więc nie będę na pamięć ryła. I tak nie byłabym w stanie. Irytacja coraz większa z powodu wydłużającego się remontu komputera. Respect your children privacy. Knock before you enter the room. 23 stycznia. Na 8 zaliczać kocioł u Gumkowskiego. Udało się, chociaż pytał bardzo detalicznie. I betonowa poszłam na koło z płynów, ale wyszłam po chwili. Potem ze Stasiem robiliśmy na prędce sprawozdanie z technologii, chropowatość przy szlifowaniu, bo na nas akurat było bęc. Odwiedziłam piękną panią od elektroniki i dowiedziałam się, że zaliczyła mi laborki. Na wykładzie zaliczenie elektroniki. W ogóle nie wiem, o czym to jest, ale jestem dobrze zaopatrzona w ściągi.